Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku będzie o tym, ile kosztuje w ogóle wejście w latanie dronami F P V. Zapraszam do oglądania materiału. Po moich ostatnich filmach na temat dronów F P V, czyli takich racerów, czy też dronów do freestylu, bo ja bardziej używam dronów do freestylu, pojawiło się wiele pytań do mnie, czy też na Facebooku, czy na Instagramie, czy też w komentarzach pod filmami, ile w ogóle kosztuje złożenie takiego racera, ile kosztuje wejście w ogóle w to hobby. I dlatego dzisiaj postanowiłem przygotować dla Was materiał, ile mniej więcej trzeba przeznaczyć pieniędzy, żeby wejść w to hobby. Oczywiście kwoty podane tutaj przeze mnie są gdzieś tam przybliżone na podstawie tego, co ja bym wybrał, zaczynając takie hobby i tego, co ja w sumie wybierałem, bo ja gdzieś latam tymi dronami od września. Od września gdzieś sobie ćwiczę, kompletowałem sobie cały zestaw i też wybierałem, co kupić, czego nie kupić, trochę metodą prób, trochę błędów. Trochę rzeczy mi też zostało, dlatego dzisiaj chciałbym dla Was przygotować taki materiał i pokazać Wam dzisiaj w tym materiale, co ile kosztuje i co jest konieczne, żeby w ogóle zacząć to hobby. Podstawową rzeczą jest oczywiście aparatura, aparatura, o której mówiłem w filmie o tym, jak zacząć latanie dronami F P V, gdzie potrzebna jest nam aparatura do symulatora i też oczywiście do latania dronami takimi wyścigowymi. Czyli najpierw musimy wybrać sobie aparaturę. Ja, tak jak mówiłem w poprzednim filmie, polecam Taranisy. Nieważne, czy to będzie akurat, ja tutaj mam Q X siedem S, na tym latam od początku, czy też wybierzemy tańszy model Q X siedem, czy też jakiś droższy X dziewięć D plus, czy jakoś tak. Ważne, żebyśmy wybrali sobie od razu coś dobrego, bo wiele osób z doświadczenia zawsze pisze, że na różnych grupach czy też forach, że mimo, że kupili coś tańszego od innej firmy, to i tak później chcieli to zmienić na Taranisa, bo jednak Taranis jest lepszy, trwalszy, wytrzymalszy i tak dalej. Taka aparatura nowa, akurat nie Q X siedem S, ale X siedem, czyli bez S. Bez S różni się tym, że musimy sobie dokupić baterię, ładowarkę i musimy sobie, znaczy musimy, nie musimy, ma trochę inne drążki. Te drążki, czy też gimbale, które chyba tak się nazywają fachowo, są z efektem Halla, czyli są bardziej wytrzymałe, nie ma, nie są na potencjometrach, tak jak standardowe, są z efektem Halla, czyli powinny być wytr-, bardziej wytrzymałe, bardziej odporne na różne uszkodzenia w czasie mechaniczne, znaczy no mechaniczne w sensie jak latamy i używamy tych drążków, no to się mogą wycierać płytki w potencjometrach, ale może o szczegółach technicznych na temat aparatur kiedy indziej. Także potrzebujemy aparaturę. Aparatura Q X siedem kosztuje około pięćset dziewiętnaście złotych. Linki do tych rzeczy, o których tutaj będę mówił, macie w opisie tego filmu. Tam możecie sobie klikać, zobaczyć, co ile aktualnie kosztuje. Większość linków, jakie podałem, to są chyba do Banggooda, czyli do, do Chin, ale w Polsce też możecie znaleźć nowe, czy też używane na O L X-ie lub też na różnych grupach sprzedażowych na Facebooku. Kolejną rzeczą, która jest nam też potrzebna przy lataniu F P V, F P V jak sama nazwa wskazuje, czy, że latamy z pierwszej osoby, widoku z pierwszej osoby, czyli potrzebujemy jeszcze gogli. Ja kupiłem gogle na początku E V osiemset D, które Wam teraz pokażę, bo ich nie sprzedałem. To są takie gogle kubełkowe. Są w sumie lekkie, dobrze się na nich latało, były bardzo dobre, jeżeli chodzi o początek przygody. W sumie ja szybko je zmieniłem, ale też zostawiłem je sobie z tego względu, że mogą robić jako monitor w tym momencie. Czyli jak je włączę, to mogę mieć podgląd na to, co jest aktualnie w dronie, znaczy na to, co wysyła nam transmitter obrazu z drona. Czyli na przykład jak ktoś ze mną idzie polatać i nie ma gogli, no to może na przykład sobie, mogę mu dać taki monitor i może sobie patrzeć na to, co się dzieje w tym momencie. Ale te, te gogle E V osiemset D są bardzo dobre, jeżeli chodzi o początek. Są to kubełkowe gogle, są w miarę tanie, bo kosztują nowe około czterysta złotych. Link oczywiście macie też w opisie tego filmu, możecie tam zobaczyć. Składają się bardzo prosto, bo tak i już mamy je zmontowane. Oczywiście tutaj przychodzą dwie anteny i możemy na nich latać. Mają oczywiście gumkę i tak dalej na głowę. Czyli takie gogle to jest czterysta złotych. Oczywiście z czasem, gdy już nam bardziej się wkręci to hobby, będziemy chcieli lepsze gogle z lepszym odbiornikiem, no to możemy kupić na przykład Fat Sharki. Ja kupiłem te używane od jednej osoby, która nie wiem, czy zmieniała, czy kończyła hobby. Tak czy inaczej znalazłem w miarę w okazyjnej cenie. Kupiłem sobie te gogle Fat Sharki od tej osoby z odbiornikiem Trudi V trzy. No i jestem zadowolony z tych gogli i z tego odbiornika. Przewaga tych gogli nad tymi kubełkowymi jest taka, że możemy zmienić sobie odbiornik i mieć powiedzmy lepszą, lepszy zasięg wizji, ale tak jak już mówiłem, e, znaczy to nie jest jedyna zaleta tych gogli, ale tak jak już mówiłem, na początek nie musimy ładować się w większe koszty, pokazuję tylko możliwości. Ja tutaj będę na stół wyciągał te wszystkie rzeczy, o których mówię. Chcę aż sam zobaczyć, ile ja tego nazbierałem przez ten czas, bo chyba nic nie sprzedałem z tych rzeczy, które kupiłem. Także następną rzeczą jest ładowarka. Ładowarka, jaką ja pierwszą kupiłem do ładowania baterii LiPo i której używam cały czas, chociaż nie do końca, ale używam jej cały czas, powiedzmy prawie regularnie. Jest to ładowarka SkyRC D sto V dwa, jest to ładowarka dwukanałowa i ta ładowarka chyba kosztuje, z tego co pamiętam, około trzysta trzydzieści złotych, trzysta dwadzieścia dziewięć złotych, chociaż muszę sprawdzić w moich notatkach. Ta ładowarka na dzień dzisiejszy kosztuje trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych w jakimś tam sklepie, którym ją znalazłem. Także ja jestem z tej ładowarki, byłem na początku bardzo zadowolony, bo mogłem ładować w niej dwie baterie naraz, bez żadnych płytek równoległych i tak dalej, czyli tak naprawdę bez żadnej wiedzy, jak łączyć równolegle baterie, żeby nic się nie spaliło, możemy ładować tą ładowarką. Oczywiście musimy tu ustawić wszystkie parametry, że bateria LiPo, że takim prądem i tak dalej.
E, także no, ja bym polecał wszystkim na początek coś takiego, taką ładowarkę dwukanałową, e, jest naprawdę w porządku. Kolejną rzeczą, bez której nie ruszymy, są to baterie. E, moje baterie mają bardzo oryginalny wygląd, bo mają naklejki żółte, ponieważ gdy zaczynałem latanie i używałem tych baterii bez żadnej ochrony, tutaj tak naprawdę jest koszulka termokurczliwa, którą założyłem, obkleiłem te baterie takimi naklejkami po to, żeby jak mi się wypnie z drona i spadnie gdzieś obok w trawie, żebym mógł ją łatwo znaleźć i no i żebym widział, tak, bo kiedyś mi wpadła w trawę, była cała czarna ta bateria i no nie mogłem jej znaleźć. Ja tutaj sobie jeszcze naklejam rok i datę, kiedy kupiłem tą baterię oraz pojemność i ile cel ma ta bateria, ponieważ to się przydaje przy ładowaniu baterii, gdy mamy różne rodzaje baterii. Także taka bateria, no to jest koszt gdzieś około stu złotych. Mówię o tych lepszych bateriach i mówię te wszystkie rzeczy na przykładzie drona pięciocalowego, czyli dron pięć cali, czyli że wchodzą do niego śmigła pięciocalowe, czyli takie drony jak ja tutaj mam akurat dwa, czyli mamy śmigła pięciocalowe. I do tych dronów ja używam baterii czterocelowych o pojemności tysiąc pięćset pięćdziesiąt miliamperogodzin i taka bateria kosztuje około stu złotych. Na początek myślę, że potrzebujemy przynajmniej ze cztery takie baterie, żeby w ogóle móc coś zacząć latać. Oczywiście możemy też z jedną baterią się bujać, ale jeżeli spakujemy naszego drona, pójdziemy polatać i na takiej baterii możemy latać powiedzmy, nie wiem, trzy minuty, cztery minuty jako początkujący, jeżeli nie latamy dość agresywnie, no to tak naprawdę szybko nam się ta zabawa skończy. Dlatego lepiej mieć przynajmniej cztery baterie i taka bateria kosztuje sto złotych. Ja liczę, że te cztery baterie potrzebujemy, czyli musimy wydać około czterysta złotych na to, żeby w ogóle móc polatać. No i jeżeli chodzi o takie rzeczy, których potrzebujemy, to było wszystko, tylko brakuje nam jeszcze jednej rzeczy, drona. No i tutaj pojawia się jedno wielkie pytanie, czy budować drona, czy kupować gotowego drona. Bez względu na to, czy kupicie drona gotowego, czy sami go zbudujecie, to i tak czy inaczej musicie nauczyć się lutować, jeżeli nie umiecie lutować. Jeżeli chodzi o połączenia tam te wszystkie na kontrolerze lotu, czy też na E S C, to tak naprawdę wszędzie jest tyle schematów w internecie, tak to jest wszystko dobrze opisane, a zawsze też można się zapytać na różnych grupach, czy też u nas na grupie. Ja zawsze też chętnie jestem w stanie pomóc, jak coś połączyć, o ile będę wiedział, bo też sam dopiero zbudowałem kilka dronów, ale wszystkie latają, wszystkie się mają dobrze. Także jest tyle schematów, że możemy sami próbować zbudować, a jeżeli sami nie chcemy budować na początek, to możemy kupić jakiegoś gotowego drona. Na przykład dobrym, polecanym dronem z Chin jest Eachine, chyba tak się to czyta, Wizard X czy dwieście czterdzieści X S. Macie do niego link w opisie, albo też Drono od iFlighta, Cidora S L pięć, sam się nad nim zastanawiałem, czy go nie kupić. E, Także to jest koszt jakiś około tysiąca złotych. Tak, wiem, można też kupić drona za trzysta złotych, ale tak czy inaczej z czasem będziecie chcieli go tak upgrade'ować, że i tak wyjdzie Wam około tysiąca złotych za takiego drona. Może Wam wyjdzie osiemset złotych, może dziewięćset, ale jednak no te tysiąc złotych powiedzmy przyjmijmy, że trzeba tyle wydać, żeby takiego dobrego drona sobie zrobić e, lub też kupić gotowego. Linki do tych dronów też macie w opisie. E, Te wiem, że są polecane, ja sam ich nie miałem w rękach, ale wyglądają po, po podzespołach, że są naprawdę w porządku na początek. Ja w tej kwestii, czy budować, czy kupować gotowego, to Wam nie doradzę, bo to już musicie sami z, ze sobą rozstrzygnąć. Yy, oczywiście wiadomo, jak jakieś naprawy się zdarzą, no to wtedy musimy szukać, pytać i tak dalej. Yy, nie możemy się bać też lutowania. Yy, lutowanie jest bardzo proste, jest dużo poradników w internecie, także na pewno sobie każdy poradzi. Także podsumowując ten koszt wejścia w to hobby, czyli te wszystkie rzeczy, o których tutaj mówiłem, czyli aparatura, ładowarka, gogle te za czterysta złotych, cztery baterie, dron, to jest koszt, wyszło mi po tych moich cenach, które mówiłem, dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Czyli to jest koszt wejścia. Oczywiście wiadomo, że jak już kupimy aparaturę, gogle, to nam to zostanie już na więcej. Tak samo z bateriami. Baterie, no chyba że je szybko zniszczymy, ale jeżeli będziemy odpowiednio nie dbać, to też nam na długo starczą. Także tutaj no, jest koszt dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt osiem złotych wejścia, żeby w ogóle mieć czym latać. Oczywiście można kupić na przykład mniejszego drona e, typu Tiny Whoopa czy coś takiego. Ja tutaj mówię o dronach pięciocalowych, bo ja od takich zaczynałem i na tym się po prostu, na moim doświadczeniu chcę Wam powiedzieć, ile to kosztuje. I to jest totalny must have, co musicie mieć, żeby zacząć. Oczywiście, jeżeli zaczniemy kupować używane rzeczy, na przykład aparaturę, to możemy trochę zejść z tym kosztem. Tak samo kupując używane gogle też możemy zejść trochę z tym kosztem. Ale no gdzieś tutaj chciałem Wam podać orientacyjną cenę gotowych, nowych rzeczy. Dobra, a teraz poza tymi rzeczami, które musimy mieć, żeby zacząć tą naszą przygodę, co by należało jeszcze kupić, żeby mieć dodatkowe akcesoria. E, oczywiście, tak jak mówiłem, trzeba zapoznać się z lutowaniem, zaprzyjaźnić się bardziej z lutowaniem, e, czyli przydałaby się nam jakaś stacja lutownicza, żeby mieć jakąś e, stację lutowniczą z lutownicą kolbową, nie taką grotową dużą, ale kolbową, żeby mieć w miarę precyzyjne lutowanie. W opisie, w linku do tego filmu jest też jeden, jeden link do jednej stacji lutowniczej, która kosztuje około chyba sto pięćdziesiąt złotych. Także możecie sobie ją zobaczyć. Ja mam gdzieś moją stację lutowniczą, ale jest aktualnie schowana w szafie i nie chce mi się jej za bardzo teraz wyciągać. Ale dodatkową rzeczą, której używam dość często, jak coś muszę naprawić na szybko, jest lutownica przenośna. Już tłumaczę, o co chodzi i pokażę Wam tą lutownicę. Ja akurat używam w terenie lutownicy przenośnej T S sto i do takich małych napraw, jak nie chce mi się wyciągać całej stacji lutowniczej i tutaj zawalać sobie biurko, to jak muszę przylutować dwa przewody, to używam takiej lutownicy.
Jest przenośna, ponieważ mamy do niej, znaczy to można zrobić albo sobie dokupić. Ja akurat w zestawie miałem taką wtyczkę zasilającą i mamy tutaj połączenie na X T sześćdziesiąt na baterię. I na przykład jeżeli gdzieś jesteśmy, latamy i coś nam się zepsuło, co możemy wymienić, na przykład nie wiem, silnik czy coś takiego, no to możemy to szybko przelutować, używając takiej lutownicy, zasilając ją z gniazda, znaczy gniazda, z naszej baterii LiPo, której używamy do latania z dronem. To jest o tyle fajne. Fajnie ona trzyma temperaturę, fajnie się nią lutuje, także mogę wszystkim polecić. Ona kosztuje około chyba trzysta złotych w tym momencie, tak jak patrzyłem. Także za tyle można sobie dokupić takie akcesorium i no możemy wtedy tak naprawdę naprawiać naszego drona wszędzie, gdzie tylko chcemy. Oczywiście mając baterię LiPo ze sobą. Kolejną rzeczą, którą mogę Wam polecić jako akcesorium, a w sumie nawet bardziej jako must have, jest to miernik do baterii LiPo, bardziej sprawdzacz baterii, bo to się nazywa często LiPo Checker i tak dalej. Dzięki temu możemy sprawdzić, jakie napięcie ma nasza bateria na każdej celi. Możemy sprawdzić, jakie jest napięcie ogólne, czyli możemy zobaczyć, czy jeszcze na tej baterii możemy latać, czy nie jest rozładowana, albo jak chcemy ładować baterię równolegle, no to wtedy to jest bardzo przydatne narzędzie, bo musimy wtedy baterię na mniej więcej na tym samym poziomie napięcia wkładać do jednej płytki równoległej. Właśnie jak już jesteśmy przy płytkach równoległych, to też mogę to polecić jako akcesorium. Ja akurat używam takiej jednej płytki od znanego youtubera, który się nazywa Joshua Bardwell i jestem bardzo zadowolony z tej płytki, mimo że kosztowała około stu złotych. Zaraz Wam ją pokażę. Jest to taka płytka do ładowania baterii równolegle, ona ma też bezpieczniki, także jeżeli coś źle podłączymy, no to na pewno nam to nie spali baterii, nic nie wybuchnie, przynajmniej w teorii. Chociaż jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby te, te bezpieczniki spalić. Jest fajna, bo też pokazuje tutaj napięcie na poszczególnych celach razem, no bo jak podłączymy tutaj dziesięć baterii, bo tyle możemy podłączyć i tyle ładować naraz. Oczywiście ta ładowarka, która tutaj jest, pokazywałem wcześniej, no to ona nie da rady naładować dziesięciu baterii, bo ta ładowarka ma chyba maksymalnie dwieście watów, ale musimy ją zasilać wtedy z zewnętrznego zasilacza. Jeżeli zasilamy ją z sieci, no to chyba tylko sto watów mamy, co i tak wystarczy na kilka baterii. Ale jak jesteśmy już przy płytkach równoległych, to można oczywiście kupić tańszą płytkę równoległą, którą Wam teraz pokażę. Można kupić taką płytkę równoległą, ona nie ma żadnych bezpieczników, nie ma żadnych zabezpieczeń, ma tylko złącza X T sześćdziesiąt na te baterie LiPo, akurat te czterocalowe, ale no inne baterie też mają X T sześćdziesiąt, mają też X T trzydzieści. Także możemy użyć tańszej, ta kosztowała mnie chyba około, nie wiem, czterdzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, ale no gdzieś tam nie ufałem jej do końca, ale leży dalej, czasami się przydaje w nagłych wypadkach, jak jest mi coś bardzo potrzebne na pilnie, żeby naładować więcej baterii. Jak już mówimy o ładowaniu równoległym, no to jest potrzebna nam jakaś mocniejsza ładowarka.
Ale też ja lubię być bardzo mobilny i na przykład ładować moje baterie w terenie. Oczywiście tą ładowarkę, jakbym się uparł, też bym podłączył w terenie przez przetwornicę czy przez, przez cokolwiek, ale używam też ładowarki, już Wam pokazuję, nazywa ona się chyba I S D T Q sześć Pro trzysta watów albo odwrotnie. Tak czy inaczej jest to bardzo poręczna ładowarka, którą możemy zasilić z baterii LiPo, ale ja ją na przykład w domu zasilam z zewnętrznego zasilacza, który gdzieś mi został po jakimś laptopie i chyba ten zasilacz ma dwieście coś watów, także jestem w stanie naładować naprawdę dziesięć baterii LiPo naraz i nic mi się nie wyłącza, wszystko się ładuje cały czas razem. Oczywiście te baterie muszą mieć zachowany ten stosunek napięć między sobą. O tym może kiedyś przygotuję odcinek, jak ładować baterie równolegle, ale jeżeli ktoś już się tym interesował, to już wie, że nie można włożyć baterii w osiemdziesięciu procentach naładowanej razem z baterią, która ma trzydzieści procent naładowania, bo to no, może się skończyć tragicznie. Także używam takiej ładowarki. Mam też w samochodzie pod gniazdo zapalniczki zrobiony specjalny, specjalną przejściówkę na złącze X T sześćdziesiąt. Oczywiście mam te gniazdo zapalniczki specjalne w bagażniku, które, którym można ładować, znaczy ładować, którym, do którego można podpiąć taką lodówkę turystyczną i tam mogę mieć dziesięć amperów maksymalnie, także jestem w stanie około siedmiu baterii naraz ładować. sześć siedem baterii jestem w stanie ładować, chociaż rzadko mi się to zdarza, ale czasami jak jest więcej czasu na latanie i chcemy polatać dłużej, no to jest to bardzo przydatne i wolę mieć tą opcję w moim bagażniku. Aha, i ta ładowarka I S D T kosztuje około trzysta złotych, jeżeli ktoś by chciał kupić taką. I S D T ma kilka modeli, ten model akurat jest troszeczkę starszy, także można kupić tańsze, można kupić droższe, no można też kupić używaną jakąś ładowarkę. Kolejna rzecz, która nam może się przydać, to jest LipoBag na nasze baterie. Ja Wam pokażę mój LipoBag. Jest to nowy zakup, gdzieś tam go znalazłem na chińskiej stronie Banggood, też macie link w opisie tego filmu do tego LipoBaga, on chyba kosztował około, nie pamiętam, dwadzieścia pięć złotych czy coś takiego, ale podobało mi się to, że jest rozsuwany i ma tą taką rączkę do noszenia, także tutaj dziesięć baterii mi wchodzi spokojnie, bo tyle zazwyczaj noszę ze sobą. Także no jest w porządku, nie wiem, czy mnie to ochroni przed jakimkolwiek pożarem, ale fajnie jest w plecaku, który noszę ze sobą razem z dronem, mieć pojemnik na baterię, który nie jest powiedzmy za drogi, te baterie nie latają luzem po całym plecaku, także ja to kupiłem ze względu na to. No już ostatnim akcesorium, które też często się nam przydaje, jest to, żeby uwieczniać nasze latanie. Jest to kamerka GoPro. Możemy sobie na przykład wziąć GoPro Session. Tu jeszcze mam zamontowane Session w takim uchwycie, który zamówiłem też kiedyś z Chin i montowałem go trytytkami do ramy drona na górę. No albo też możemy, nie wiem, na przykład GoPro siedem sobie zamontować, czy też GoPro osiem, tu akurat jeszcze mam filtry N D, to też jest bardzo przydatne akurat przy tym lataniu.
Także no jeżeli już na pewno będziemy dłużej latać naszym dronem wyścigowym i będziemy chcieli uwieczniać nasze poczynania, no to musimy kupić jakąś kamerkę sportową. Wiem, że są jeszcze jakieś inne kamerki sportowe typu Xiaomi i tak dalej, no ale jednak GoPro to jest jakość, a ja lubię mieć te filmy dobrej jakości nagrane z mojego drona. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te akcesoria dodatkowe. Na samym początku pokazałem Wam, co na pewno jest potrzebne do latania dronem. Także teraz osoby, które mnie często pytają, czy też mnie pytały wcześniej na temat tego, ile kosztuje wejście w takie latanie takimi dronami, to już wiecie, jaki jest próg wejścia w takie hobby. Możecie próbować to zrobić taniej, to jest wszystko we w waszym zakresie, no ale ja tutaj mówię o tym, co polecam do zaczęcia takiej przygody, no bo też nie zaczynają, nie musimy zaczynać z najdroższej półki, możemy zacząć z takiej średniej półki, ale żeby to miało ręce i nogi, żebyśmy się za szybko nie zniechęcili do tego latania takimi dronami, bo początki są naprawdę trudne, ja pamiętam swoje początki, może to też kiedyś Wam pokażę w jakimś filmie, ale dzisiaj mam nadzieję, że ten materiał na temat tego, ile co kosztuje i co jest nam potrzebne, będzie dla Was przydatny. To by było na tyle. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie chcesz latać takimi dronami wyścigowymi i kompletować całego sprzętu, to zapraszam Ciebie do naszego sklepu internetowego w w w kropka drono strefa kropka p l. Tam znajdziesz drony, które są kompletne, od razu w zestawie z kontrolerem i z G P S-em. No i też są tam też akcesoria do tych dronów, także tam Ciebie zapraszam, jeżeli nie chcesz się bawić w coś takiego. Albo może chce, masz, bawisz się w coś takiego, a chcesz mieć jeszcze takiego drona do stabilnych ujęć, to możesz kupić go właśnie tam. No i jak zawsze, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zostaw subskrypcję, aby nie ominął Ciebie kolejny materiał. A z mojej strony to tyle. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!